Cześć, nazywam się Maciej Sokołowski, jestem technologiem w firmie High Technology Machines. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć o maszynie M U sześć trzysta. Jest to maszyna, która przede wszystkim wyróżnia się sztywnością, co wpływa bezpośrednio na dokładność obróbki i powtarzalność. Maszyna również posiada system thermo-friendly, który bezpośrednio przekłada się na dokładność pozycjonowania, niezależnie od warunków panujących na hali. Dziś chciałbym się skupić na serii L. W tej wersji maszyna wyposażona jest w stół pozwalający na dodanie opcji toczenia, dzięki czemu zamiast osi C zyskujemy funkcję tokarską. Możemy toczyć w dowolnej pozycji kątowej kołyski osi A. Dzięki temu, że możemy wykonać operacje tokarskie i frezarskie w jednym zamocowaniu na jednej maszynie, wpływa to bezpośrednio na skrócenie czasu obróbki detalu, jak i również precyzję wykonania sztuki. Dodatkową zaletą maszyny jest wysoka nośność stołu oraz duża przestrzeń obróbcza, a w opcji możliwość obróbki płynnej pięcioosiowej. W serii L dzięki możliwości pozycjonowania narzędzia tokarskiego pod wieloma kątami możemy jednym narzędziem dojść w miejsca, do których normalnie są potrzebne narzędzia specjalne. Prezentowana dzisiaj maszyna M U sześć trzysta posiada magazyn narzędzi o zwiększonej pojemności typu Matrix, co przekłada się bezpośrednio na skrócenie przezbrojeń oraz załadowanie większej ilości narzędzi. W tym przypadku maszyna wyposażona jest w stożek wrzeciona H S K sześćdziesiąt trzy, jednak w zależności od potrzeb klienta jesteśmy w stanie wyposażyć maszynę w stożek B T czterdzieści lub H S K sto. Maszyna M U sześć trzysta przystosowana jest również do automatyzacji linii produkcyjnej, ponieważ wyposażona jest w system paletyzacji. To uniwersalne centrum obróbcze sprawdzi się przy produkcji dużych kół zębatych, jak i również małych detali. Na dziś to już wszystko. Więcej informacji znajdziecie na naszych mediach społecznościowych. Zapraszamy do kontaktu.
High Technology Machines Limited. Productivity Development.